Zaraz nam kurna czegoś zabraknie. A pierwsze co nam zabraknie to chyba claymorów. Do obrony oczywiście. Yeah. Dobra, obrona nam idzie perfekcyjnie, prawie, no chyba, że prawie perfekcyjnie. Ale zdjęty. Ja, następny. Wydaje nam się, że nie na wszystkie claymory wrogowie wpadli. To oznaka tego, że źle je rozstawiliśmy. Dobra, kto jeszcze? Kto jeszcze? No daj, daj. Czekam na waszego czempiona. Yeah. Ależ jedziemy. Kurna, gdzie to wsparcie? Że mógłbym tak godzinami, ale amunicji mamy jednak trochę mało. Chyba że wrogom się znudzi nasze atakowanie. A, pięknie, bez celowania. No, kurna, w biegu nam się nie udało trafić. Kurna, skąd ten wróg? Gdzie ten wróg? Jest blisko. Gdzie oni są? Gincie. Nie umiecie kurna umierać jak ludzie. O, przybyli nasi. Bodajże nasi. Dobra, chodź chłopie. Czeka nas ratunek. A dla ciebie miła blond lekarka. Dobra, chłopaki, jesteśmy. Możemy odlatywać. O, mission completed, Macmillan. Świetna robota. Tak, chłopaki, siadać, siadać. Nie ma czasu. Jeszcze jednego strzeliśmy. Dobra, chyba jeszcze dwóch. No i ładny widok na Czarnobyl. Znaczy okolice Czarnobyla. O, to była bardzo epicka misja. Daliśmy czadu. O, ten helikopter, skąd strzelaliśmy do Zachajewa. No i koniec retrospekcji. Czas powrócić do teraźniejszych czasów.
A znowu będziemy kierować Soapem MacTavishem. Dobra, jedziemy. No, dzień czwarty, 9:40. Północny Azerbejdżan. Sierżant Soap MacTavish. Jedziemy. No, tym razem wracamy na naszych chłopaków i będziemy się wycofywać powoli. Ta misja będzie bardzo irytująca z tego względu, że będzie na czas. Ale to jeszcze do tego dojdziemy. Okej, co my mamy tam na dole? Wrogowie. Czas rozpocząć rzeź. Oła. Ale to był ostry ostrzał. Nieźle. Dali czadu nasi chłopaki. Chyba to było ostrzał naszych sojuszników. Kurna, ale ich się naroiło. Chyba więcej was matka nie miała. Chyba. Wow, rakietnica dostaliśmy. Muszę wypatrzeć tego gościa z bazuką. Kurna, na ślepo tak dużo nie zrobimy. A, tam gdzieś jest ten z bazuką. Dobra, widzicie, że tu ciężki chaos jest. My musimy jakoś się odnaleźć w tym chaosie. Wrogów kupa, a nas mało. Zresztą jak zawsze. Jedziemy. Dawać, ciężki ostrzał.
Dobra, co? Wycofujemy się? Ktoś chyba rzucił granata dymnego. Na respawn wrogów, zajebiście. Co mam zrobić? A, do minigana iść. Będziemy mieli w końcu jakiś porządnego gnata. Czy takiego stacjonarnego, ale niech tam będzie. Ale będzie miał siłę ognia ostro. Yeah, to jest spluwa. To się nazywa spluwa. Ojo. <laughs> Zapomniałem, że to musi się nakręcić mocno. Rozkręcić, znaczy, zanim cokolwiek będzie można zrobić. Yeah. Gincie. Parszywi terroryści. Gincie. Chyba nic nie widzę prawie przez ten dym. Co tam się dzieje? Ciekawe, czy to się może nagrzać? Już nie pamiętam. Nie wiem, czy to było moje, czy nie moje. Ale lepiej zestrzelę. Ojej. Teraz trzeba gdzie indziej iść. <laughs> No widzę, że się wycofujemy. Albo idziemy do przodu, już nie pamiętam. No, tędy szliśmy, ale wtedy to była noc. Yeah. Mają czadu, chłopaki. Kurna. Jedna wada tej broni to, że się tak długo przeładowuje. A zalety? Ciężki ostrzał można z niej robić. Właśnie taki. Ciekawe, co my mamy na drugim slocie broni. Teraz zobaczymy. O kurna, snajperka. Zapomniałem, że mam snajperkę. Ech. Kurna. Ale mamy cela zjebanego. Ech. Dostał... Nie. Myślałem, że dostał ten z bazuką. Co mam zrobić? A, podsadzić ładunki wybuchowe. Sorry. Zapomniałem.
<clears throat> Znowu nie trafiłem. Może teraz trafię? Ach, cholera. A, dobra. Dobra, poczekamy aż podejdą. I giną. Dobra, jakoś poszło. A, dobra, <laughs> dużo ich nie zabiliśmy. Ładnie nam to wyszło. No dobra, czas wycofywać się. Zgubiłem się. Spierdalać od moich kolegów. Czekajcie na mnie. Jeszcze ja. Czekajcie. Nie nadążam za wami. No, mamy rakietnicę. Nie wiem po co. A, chyba wiem po co. Yeah. Co mam zrobić? A, tam iść. Potem zapominam popatrzeć na mapę. I na cele. A. Dobra. Bierzemy.